Słyszysz to? Ten cichy dźwięk, kiedy gasisz światło. To nie wiatr, to ja. Leżysz w łóżku, patrzysz w sufit, a ja patrzę na ciebie od spodu. Znam rytm twojego oddechu. Wiem, kiedy zamykasz oczy. Wiem też, kiedy udajesz, że śpisz. Nie jestem duchem. Nie znikam o świcie. Nie wychodzę z szafy ani z cienia, tylko spod twojego materaca, między sprężynami, kurzem i zapachem twojego strachu. Dzieci widzą mnie częściej, wołają rodziców, a oni się śmieją. Ale ja czekam, aż dziecko dorośnie, bo wtedy już nie wzywa nikogo. Wiesz, co najgorsze? Gdy twoja ręka zwisa z łóżka i czujesz lekkie muśnięcie. Nie to, które myślisz. To ja sprawdzam, czy jeszcze nie śpisz. Czasem zmieniam pozycję, powoli. Centymetr po centymetrze, aż materac się lekko unosi. To znak, że dziś się poruszę. Nie boję się światła, nie boję się krzyku. Bo zanim ktokolwiek przybiegnie, będzie już tylko pusty pokój i prześcieradło lekko zsunięte na podłogę. Więc jeśli to słyszysz dziś w nocy, nie sprawdzaj, nie zaglądaj pod łóżko, bo to nie tam mnie znajdziesz. Już nie.